Każdy może zrobić swoje własne mydło. Na pewno będzie wtedy przyjazne dla naszej skóry, bo nie będzie zawierać żadnej szkodliwej chemii. A do tego można je zabarwić na dowolnie wybrany kolor i dodać takich składników, które nadadzą mydłu ulubiony przez nas zapach. Ale wszystko to należy robić z głową.
Przed Wami dwie miseczki z białym proszkiem. Jeden proszek przypomina mąkę, natomiast drugi proszek przypomina takie kryształki jak cukier. Wygląda jak cukier. I teraz tak, jeden to jest soda oczyszczona, drugi to jest kwasek cytrynowy. Dostaje, dostaniecie jeszcze ode mnie miseczki z olejem. I będziemy używać tego. siedem łyżek, pięć łyżek i trzy łyżki. I to ważne, żeby nie pomylić proporcji.
Warsztaty aptekarskie, w trakcie których można było między innymi zrobić swoje własne mydło, odbywały się w Muzeum Ceramiki przez ostatni okres. Jak widać, cieszyły się zainteresowaniem dzieci i młodzieży szkolnej. Ale muzeum ma też dla uczniów, którzy pozostaną w trakcie ferii w Bolesławcu, inne propozycje spędzenia tego czasu.
Przygotowaliśmy w tym roku, podobnie jak w poprzednich latach, działania na okres feryjny. Zajęcia będą się w muzeum w dziale historii miasta odbywać i w pierwszym, i w drugim tygodniu. W pierwszym tygodniu, mimo że za oknem tej zimy nie ma, niemniej jednak chcemy prowadzić warsztaty dotyczące zimy. Będą to warsztaty plastyczne. Natomiast w kolejnym tygodniu, w drugim, od siedemnastego lutego, ruszamy z warsztatami produkcji świec. Mamy już w, tej, w tym względzie dość duże doświadczenie, ponieważ te warsztaty odbywają się u nas cyklicznie i cieszą się bardzo dużą popularnością.
Na te zajęcia trzeba się tylko wcześniej zapisać, a można to uczynić zarówno drogą mailową, jak i telefoniczną.
Proszę tylko pamiętać, że jeżeli przychodzą pojedyncze osoby, to bardzo prosimy, żeby były również pod opieką osoby dorosłej. Zajęcia odbywają się każdego dnia od godziny dziewiątej do godziny dwunastej, równo w godzinnych odstępach, trwają mniej więcej czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut.
A my wracamy do produkcji mydła. Mieszanie składników i dobieranie właściwych ich proporcji wydaje się kluczowym do sukcesu, czyli wyprodukowania takiego mydła, które i posłuży do mycia i sprawi nam przyjemność zapachową. Ale ten proces trzeba zakończyć.
Jeśli gotowy jest ten e, proszek, z którego będziemy odbijać kulki, to napychamy obie, obie półkule, napychamy tym waszym e, piaskiem kolorowym, kolorowym, pachnącym, tak? Nie, jakoś nie ubijamy jakoś szczególnie, żeby udało nam się je wyciągnąć.
A po wypełnieniu form taki niemal już gotowy produkt trzeba tylko wystawić za okno, by mydło stężało i doszło do konsystencji pozwalającej użyć je pod prysznicem.